Chciałybyśmy jakoś przejść. Może nam się to uda. Ja mam iść przodem? Ja wiem, że krowy są łagodne, ale aż tak bardzo im nie ufam.
Oj. No ja nie wiem. Ja nie mam nic do ciebie. Nic nie mam do ciebie.
Ale chodź, kochanie.
Wiesz, że ja lubię krowy.
Ja też lubię jeść.
Ta wygląda przerażająco. Jest ogromna. A krowy szybko biegają?
Nie wiem, nigdy mnie żadna nie goniła.
Stara, pis, pis. A zobacz tam, jakie są. Tam. Jakie fajne. Jakie malutkie. No, tamten się patrzy tak złowrogo, bym powiedziała. Jednak bym poszła, stąd nie wejdź w kupę.
<laughs> Dobry plan.
Bo już ktoś wszedł. Śmieszne te krowy.
Witajcie moi drodzy, ja mam na imię Beata i witam Was serdecznie na kanale Keto Travelers. Trochę mamy wiatru, mam nadzieję, że te nakładki na mikrofony zrobią robotę. Jeden mi ściąga bluzkę, dekolt mi widać. Nie to, żeby tam było widać coś jakoś specjalnie. Odchudzanie nie służy a, obfitością w biuście. Ale jak widzicie po wstępie, ten odcinek będzie kolejnym luźnym odcinkiem ze spaceru. Przedzierałyśmy się przed chwilką przez pole z krowami. Były bardzo friendly, przyjazne, więc, ale nie zmienia to faktu, że tam te pięćset czy sześćset kilo krowiej wagi robi wrażenie, jednak trzeba uważać.
Robi wrażenie.
A więc ja mam na imię Beata, witam Was serdecznie na kanale Keto Travelers. Ze mną tradycyjnie, niezmiennie od ponad osiemnastu lat moja wspaniała małżonka Kinga.
Omijam kupy, przepraszam, ale mogę wychodzić z kadru.
Dobra, właśnie, no właśnie, chciałam powiedzieć, że już nie sięga mi ręka. <laughs> Ale tak, omijanie kup to dobry pomysł. No więc dobrze, e, dzisiejszy odcinek dosyć taki znowu luźny. Mm, ja tam zawsze znajdę coś tam, żeby coś dla Was nagrać i coś do Was powiedzieć. A że jesteśmy na spacerze, jest piękna pogoda, dziewiętnaście dwadzieścia stopni, akurat świeci słońce, lekki wiaterek, ale naprawdę bardzo, bardzo przyjemnie. Mamy, tak, mamy Czuć, krowy też.
Tak czuć, że idzie lato.
Mamy, mamy niedzielę, więc dla nas to taki trochę niedzielny spacer. Jezus, cień.
W końcu się ruszyłyśmy z domu.
Tak, coś, ostatnie trzy, trzy, dwa, trzy tygodnie, dwa, trzy weekendy spędziłyśmy na... Yy,
Pracowałyśmy w domu.
tak, tak, nad powiedzmy oporządzaniem naszego domostwa. No czasami trzeba się też zajmować takimi rzeczami. E, słuchajcie, więc tak, co ja mam do powiedzenia? E, jedną z pierwszych rzeczy, <laughs> nie, to takie bardziej organizacyjne dzisiaj będą.
Jak zwykle bardzo dużo.
Jedna rzecz, ostatnio troszkę wolniej odpowiadam na, na wasze komentarze, w sensie wyszły tam ze dwa, może trzy odcinki, chyba dwa. I e, trochę mam opóźnienia w odpowiadaniu na, na, na te komentarze, bo strasznie pochłania mnie teraz projekt, nad którym pracuję. Nie, jeszcze nie upubliczniam jego jakby adresu, został już upubliczniony dla ludzi, którzy zgłosili się jako powiedzmy do pierwszej wersji testowania. On jest w wersji alfa zero, <laughs> tak sobie to nazwałam. Jest to bardzo taka na razie robocza wersja. Dużo działa, ale bardzo dużo tam brakuje. Ostatnio żona zwróciła mi uwagę, że to brzydkie jest, jak ty to tak mogłaś do ludzi oddać. Popraw to. No i siedzę i poprawiam. <laughs> Siedzę i poprawiam, jak świstak siedzę do nocy, poprawiam. Faktycznie dużo już poprawek zrobiłam, więc one wyjdą w następnym wydaniu. Nie wiem kiedy. Za tydzień, może za dwa. Zobaczymy. Czekają sobie w kolejkę. Nowe przepisy też już się pracuje nad nimi, więc one też...
Tak, będzie strona przyjemniejsza dla oka, bo to, co zostało wypuszczone, z mojego punktu widzenia nieakceptowalne.
A Kinga jest specjalistą U X, U I, User Experience, User Interface, więc jakby e, wytyka mi pewne takie niedociągnięcia wizualne, co jest akurat bardzo dobre. Ale nie, nie o stronie, to jakby tylko takie wyjaśnienie, dlaczego troszkę rzadziej, wolniej odpowiadam na te komentarze. Po prostu trochę zajmuję się innymi rzeczami. Kolejna rzecz. Pod... Jestem trochę zaskoczona, że pod ostatnim filmem, zdaje się, na temat mój dzień jedzenia carnivore, on się przyjął tak bardzo pozytywnie. Ja wiem, że napisaliście, że, że chcecie, tak, że, że chcielibyście zobaczyć, jak jem i tak dalej, ale one są no mało takie atrakcyjne, te filmy, przepisy. No,
Nie instagramowe.
no tak, tak. Więc jakby tym...
Ale fajnie, ja jeszcze tylko chciałam powiedzieć, że fajnie, że jest taki odzew, <laughs> że jest taki od, odzew, że nie chodzi Wam o instagramowe dania, tylko o to, żeby były dobre.
Tak widzę kupa. <laughs> Tak.
Więc mi się to bardzo podoba, bardzo się cieszę, że mamy taką widownię i że zdajecie sobie sprawę z tego, że te dania nie zawsze wyglądają instagramowo, a dla nas jak najbardziej liczy się smak, a nie to, żeby to wyglądało. Oczywiście ludzie jedzą oczami, jak najbardziej. No i jak chcecie, to w następnej wątróbce Beatka tam natkę pietruszki może włożyć.
Fuj, tylko do zdjęcia, potem ją wywalę.
Ale cieszę się bardzo, że, że macie takie podejście. To tyle ode mnie. To mówiłam ja, Kinga.
Ja, ja, też, ja też się cieszę i bardzo dziękuję za ten odzew. Ja tam popełniłam przejęzyczenie na, na tym filmie trochę, bo powiedziałam, że jak robię wątróbkę, ale to bardziej chodziło mi o to, jak robię pasztet z wątróbki. Natomiast mój pasztet tak na dobre smakuje jak wątróbka, bo on się składa tylko z wątróbki, więc, <laughs> więc nie ma tutaj jakiegoś błędu strasznego językowego. Tak jest to dalej wątróbka w postaci pasztetu. Mam paczkę zamrożoną, faktycznie prosiliście o taki film, będzie, zrobię go. Tylko ja nie jem super często takich rzeczy, biorąc pod uwagę, że robię tylko dla siebie, potem mi to zostaje na dwa trzy dni, więc muszę to, muszę to pozjadać, ale zrobię, zrobię, będzie na kanale.
Ja od urodzenia nie dotykam wątróbki, ja nawet patrzeć nie mogę, zapach mi nawet przeszkadza.
Tak, Kinga nie przepada. Powiedziałam, że zrobię, zrobię pasztet i, e, i zrobiłam, ale to też jej nie podeszło. No trudno. Także to, to będzie.
Chciałam tylko nadmienić, że e, kiedyś jak moja babcia e, robiła wątróbkę dla Beatki, to musiała wietrzyć całe mieszkanie, zanim ja wróciłam z pracy, bo nie mogłam znieść tego zapachu. <laughs> Taka ciekawostka.
Tak, tak było, prawda. E, kolejna, e, kolejna rzecz, którą chciałam się z Wami podzielić w tym odcinku, też taka trochę zapowiedziowa. E, mam już nagrany odcinek o, o tym, jak wygląda moje carnivore. Byłam, pojechałam do biura, poszłam na spacer. Stwierdziłam, że wiele ludzi to interesuje. Pytacie czasami, może się komuś przyda, może nie, więc jest, jest fajny nagrany taki, znaczy fajny względem widokowym, bo ja jakby jest, jest w tle okolica, po której ja sobie tam spaceruję, a w tle mówię, jak wygląda moja wersja carnivore i dlaczego. Dzięki takiej, a nie innej wersji ja Was zachęcam do obejrzenia tego odcinka. W sensie ten, który teraz nagrywam, pewnie będzie pierwszy, bo jest taki trochę zapowiedziowy, ale następny po nim będzie już o tej mojej wersji carnivore, więc zachęcam Was, jeśli jeszcze tego nie robicie, do subskrypcji, żebyście subskrybowali, żeby nie przegapić tego nowego. Może być dla niektórych osób, może być to kontrowersyjny odcinek, może kontrowersyjny pod takim kątem, że tak jak są różne wersje diety ketogenicznej, tak są również różne wersje diety carnivore w zależności od potrzeb, wymagań, od wierzeń, od jakby waszych preferencji e, smakowych. Różne rzeczy są dopuszczalne, różne nie są.
Mogę, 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 coś, mogę coś powiedzieć?
Bardzo proszę.
Ja tylko chciałam nadmienić, że pamiętajcie, my nie jesteśmy sektą. <laughs> Mamy otwarte umysły i to, że na przykład my uważamy, że dieta carnivore jest okej też w takiej postaci, to nie znaczy, że tępimy ludzi, którzy uważają inaczej.
Tak. Tak.
Tylko przypominam, szanujmy się.
Tak. Nawet nie tępimy ludzi, którzy e, stosują diety wegetariańskie.
Biorąc pod uwagę, że mamy inne, zwłaszcza ja, preferencje. Trzeba się po prostu szanować i tyle. Jakby to, to jest takie główne przesłanie.
Ja tylko chciałam tak nadmienić w ramach, w ramach przypomnienia. Ja nie jestem zwolennikiem diety carnivore, ale szanuję a, wybory Beaty.
O, gol mi pyknął.
Nie, już dawno.
Tak.
No.
Jesteśmy znowu w kadrze. Trochę ludzi, ale w zasadzie to chyba wszystko, co chciałam Wam powiedzieć w tym odcinku. Jakoś nie będę na, na siłę wymyślać. Jak mi coś jeszcze przyjdzie do głowy, to pewnie dodam. Kochanie, chciałabyś coś jeszcze dodać?
Nie, ja tu tylko jestem jako ozdobnik. No, znowu mnie wcisnęła w kadr.
Ach, mój, mój ozdobniku, bo filmy z Tobą są bardziej atrakcyjne, bo Ty jesteś atrakcyjna.
Ale ja nic nie mówię. <laughs> Ja nic nie mówię. Tu nie miałam nic do dodania. Praktycznie, no może parę tam wstawek, bo...
Może ludzie lubią, że Ty się nie zgadzasz ze mną we wszystkim, co?
No, jest dużo rzeczy, z którymi, z którymi się nie zgadzam, jeśli chodzi o zdanie Beatki, ale powiedzmy, że to, że jesteśmy razem już ponad osiemnaście lat, chyba pokazuje, że tak też da radę funkcjonować.
Bo już drugi raz powtarzamy o tym na filmie, to znaczy, że się tym troszkę chwalimy i szczycimy. Troszkę tak. Jest czym. Tyle lat z jedną babą, kto by to wytrzymał?
Ja jestem tak.
Dają medale za to?
No ja już powinnam dostać przynajmniej z pięć.
<laughs> Pięć medali za życie ze mną, tak? No dobrze. Ja ci wystrugam z ziemniaka.
Nie, dziękuję, nie jem ziemniaków.
<laughs> No ja też.
Ale lubię ziemniaczki.
Ja też nie, ale...
To może taki medal bym zjadła.
Dobra. No dobra, moi drodzy, śmichy, chichy. A to, co, to, co ważne, no to już powiedziałyśmy. A wiecie mniej więcej, co będzie. Jak może wyjdę z, z projektem, jak wyjdę z wersji alfa, będzie tam troszkę bardziej atrakcyjnie i będzie mm, troszkę więcej może przepisów, no to jakby oficjalnie ogłoszę na, na kanale. Zaproszę Was na stronę, podam tam U R L do strony, w sensie adres. A na razie jeszcze sobie to poukrywam.
Jeszcze, jeszcze raz chciałyśmy podziękować za taki odzew pod ostatnim filmem.
Tak, zdecydowanie.
Bardzo fajnie, słuchajcie, bo widzimy, że oglądacie, że jesteście aktywni. Też możecie wyrazić swoje zdanie, co oczekujecie na kanale. I fajnie, że napisaliście, że też chcecie takie proste przepisy, więc ja będę cisnąć Beatkę, żeby sobie tam ponagrywała to, co robi sobie i, i na pewno dopilnuję, żebyście mieli te przepisy.
Wiecie, jaki jest problem z, tymi, z tym takim nagrywaniem z dnia jedzenia? Ponieważ moja kuchnia i to, co ja robię, to, co gotuję w mojej diecie, mojej wersji diety carnivore, jest naprawdę mega proste i szybkie. I teraz nagrywając taki film, ja wydłużam czas przygotowania <laughs> tych posiłków co najmniej dwukrotnie, no bo tu muszę pomyśleć, jak się ustawić, tam, się, tam pomyśleć, żeby ręką sobie czegoś nie zasłonić i tak dalej, i tak dalej.
Nic jej nie będzie, nagra.
Ale nagram, będę Wam nagrywać coś, mam...
Raz na jakiś czas dostaniecie taki odcinek.
Akurat teraz pracuję nad fajnymi przepisami właśnie carnivore, muszę je jeszcze tam, że tak powiem, wypucować. Niektóre są bardziej zero carb, inne trochę mniej, więc równie dobrze mogłyby się wpisać w keto, ale będzie, będzie trochę ich, a więc może będzie też trochę materiału do filmu. No dobrze, to co? To żegnamy się z Wami. Było nam bardzo miło, że nas e, oglądaliście, ci, którzy wytrwali do końca.
Tak jest.
Jeżeli ktoś wytrwał do końca, bardzo proszę zostawić komentarz. Wytrwałem do końca.
Ostatnia.
Tak?
Ostatni.
E, może, może wyprodukuję jakąś e, specjalną ikonkę w postaci medalu z ziemniaka, <laughs> e, żeby, żeby polek- polajkować. Ale już tak całkiem poważnie, e, bardzo Wam dziękujemy za ten odcinek. My sobie dalej spacerujemy w piękną e, pogodę, naszą stałą ścieżką nad rzeką. Widać tutaj w tle. E, Żegnamy się z Wami. Życzę Wam udanego dnia. Wszystkiego dobrego. Trzymajcie się. Cześć.
Pa!